Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Otwórzmy serca, natchnienie ducha, by każdy wiarą mógł Boga posłuchać. Otwórzmy serca, natchnienie ducha, by każdy z wiarą mógł Boga posłuchać. Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Otwórzmy serca na Boże dary, by każdy śpiewał dziś dla Jego chwały. Otwórzmy serca na Boże dary, by każdy śpiewał dziś dla Jego chwały. Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Otwórzmy serca na Boże światło, by to, co dobre w nas, nigdy nie zgasło. Otwórzmy serca na Boże światło, by to, co dobre w nas, nigdy nie zgasło. Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat. Duch Święty niech jednoczy nas, bo każdy człowiek to siostra i brat.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich, całej grupę, całą grupę Świętego Wojciecha, wszystkich, którzy pielgrzymują w tegorocznej pielgrzymce do Matki Bożej. To szczególna pielgrzymka w roku jubileuszowym, czterdziesta piąta. Dla niektórych jest to wyjątkowy czas, bo już czterdziesty piąty raz pielgrzymują. To jest niebywałe, jak, jaki czas poświęcili Matce Bożej. Niektórzy pierwszy, niektórzy dziesiąty, dwudziesty. Na pewno jest to dar odkrywania znów tego, co piękne, dobre i też pogłębianiu naszej wiary.
Dzisiaj na tym etapie szczególny czas, bo myślimy o wszystkich uczniach Chrystusa, tych najpierw powołanych, o samym papieżu, nowym papieżu, który jest dla nas Leon czternasty, ale i też naszych pasterzy, biskupów, kapłanów, czy to siostry zakonne, misjonarzy. To ten czas, który daje nam Bóg. Także modlitwą ogarniamy kleryków naszego seminarium dzisiaj. O nowe powołania się modlimy i żeby nie zabrakło tych, którzy będą tymi misjonarzami Pana Jezusa. Dzisiaj ta Ewangelia nawet nam to podpowiada i zachęca nas do tego, abyśmy tą troską tych wszystkich ludzi ogarniali, ale także i każdy z nas jest uczniem Chrystusa. Dzisiaj na tym etapie do Działoszyc będziemy wsłuchiwać się w konferencję, bo na każdy dzień jest przewidziany temat, który nam pomaga w dążeniu do świętości, odkrywaniu to, co jest ważne w życiu, na co trzeba zwrócić uwagę. Dzisiaj tematem tej konferencji będzie Sąd Ostateczny wypełnieniem nadziei. Na początku chciałbym takie opowiadanie wszystkim przywołać. Myślę, że zawsze przykłady też pociągają nas do odkrywania tego, co ważne. Po wypełnieniu prostego i pogodnego życia zmarła pewna kobieta i znalazła się natychmiast w długiej i uporządkowanej procesji osób, które przesuwały się powoli w stronę najwyższego sędziego, Boga. Przesunąwszy się do połowy kolejki, coraz bardziej przysłuchiwała się słowom Boga. Słyszała, jak Bóg mówi do kogoś: ty, co pomagałeś, kiedy miałem wypadek na drodze i zawiozłeś mnie do szpitala, wstąp do raju. Potem mówił do kogoś innego: ty, co bez żadnego zysku pożyczyłeś wdowie pieniądze, wstąp, aby otrzymać wieczną nagrodę. I potem znów: ty, który wykonałeś bezpłatnie bardzo skomplikowane operacje chirurgiczne, pomagając mi przynosić wiele ludziom nadzieję, wstąp do mego królestwa. I dalej uboga kobieta przeraziła się bardzo, bowiem choć wysilała się jak tylko mogła, nie była w stanie przypomnieć sobie żadnego szczególnego dokonania czy czynu w swoim życiu.
Przepuściła nawet kolejkę, by mieć więcej czasu na patrzenie swojej pamięci, ale nie wymyśliła niczego ważnego. Pewien uśmiechnięty, ale stanowczy anioł nie pozwolił jej ponownie przepuścić długiej kolejki. Z bijącym sercem i z wielkim strachem dotarła przed oblicze Boga. Ogarnął ją natychmiast swoim uśmiechem. Ty, która prasowałaś wszystkie moje koszule, dziel się moją radością. Myślę, że temat, który dzisiaj będzie dla nas wymiarem refleksji, jest dla nas bardzo ważny. Wczoraj była mowa o śmierci, o tym, że każdego człowieka ta śmierć spotka, nas wszystkich. I patrzyliśmy z nadzieją na to wszystko, co nas spotyka, też ten kres życia tutaj doczesnego. Dzisiaj natomiast będziemy sobie mówić o sądzie ostatecznym. Chrystus, który umarł dla nas i dla naszego zbawienia, wstąpił do nieba i przyjdzie w chwale rządzić żywych i umarłych. Chrystus powtórnie przyjdzie na świat. Na, wraz z tym chwalebnym przyjściem dosta- otrzymamy ostateczne podsumowanie naszego życia czy dziejów. Objawi potęgę dobra i miłości. Wiara w Chrystusa nigdy nie patrzyła tylko wstecz, ani też wzwyż, ale zawsze również w przód, ku godzinie sprawiedliwości. I wizja sądu ostatecznego zajmuje nie tylko ludzi wierzących w Chrystusa, ale też jak popatrzymy na współczesny świat, to też ludzi niewierzących lub wyznających inne religie. Uświadamiają nam, że kiedyś nastąpi koniec świata. Zwykle wyobrażają go sobie jako coś strasznego. Czasami możemy to zobaczyć w filmach takich apokaliptycznych, które mówią nam o końcu świata, e, ostatecznym walki pomiędzy dobrem i złem, zakończenie tej ziemskiej e, wędrówki, która e, dokończy się w sądzie ostatecznym. I myślę, że e, patrzenie na sąd ostateczny e, trzeba patrzeć w perspektywie też Pana Boga. Nie tych, te, tych filmów tanich, które pokazują, że to będzie zniszczenie całkowite, taki namacalnym właśnie sprawą, ale że to będzie sąd nad sprawiedliwością. I myślę, że takie apokaliptyczne obrazy funkcjonują w świadomości zbiorowej ludzkości od bardzo dawna. Czasami są wzmacniane przez proroctwa dotyczące końca świata, rozsiewane też takim fałszywym patrzeniem na sąd ostateczny, różne właśnie sekty chrześcijańskie, niechrześcijańskie datę końca świata wyznaczają, co rusz świadkowie Jehowy, czy to adwentyści, metodyści właśnie, że oni chcą po prostu wzbudzić taki lęk, strach dla człowieka. Też w takich właśnie broszurkach rozdawanych w nadziei, że pozyskają nowych członków, możemy znaleźć opisy Armagedonu, ostatecznej walki, sądu ostatecznego, po którym Jehowa pozwoli żyć bez końca garstce swoich wybranych głosicieli. A wiemy, że sąd ostateczny wszystkich dotknie i będzie sprawiedliwością dla wszystkich ludzi i tych wszystkich, którzy żyli. Oczywiście na pewno świadomość o zbliżającym się końcu świata jest informacją na tyle ciekawą i budzącą emocje, że wraca od czasu do czasu również w tych mediach na całym świecie. Dlatego wizja sądu ostatecznego można przerażać, może nas wzbudzać lęk, jeśli pofolgujemy wyobraźni i zagłębimy się w szczegółowe przypuszczenia dotyczące przyszłej destrukcji. Z drugiej strony wielu ludzi podchodzi do końca świata pewnie też z wielkim spokojem. Uważają, że historia świata dobiegnie do swego końca spokojnie, niespodziewanie, zwyczajnie. Praktycznie nic się nie stanie. Koniec świata przyjdzie pogodnie i cicho, jak każdy inny dzień. Wizja końca świata, jak zauważymy, ma różne oblicza. Różne postrzeganie przez ludzi w różny sposób. Jak to będzie, wie tylko Bóg, chociaż jest to opisane w Apokalipsie świętego Jana bardzo szczegółowo. Straszna wizja sądu ostatecznego łatwo może przysłonić to, co sprawia, że jest on wielką nadzieją w końcu dla nas, ludzi. Jest tematem dla nas też, dla chrześcijan, no, ciągle musi być pogłębiany i rozumiany. Skoncentrowanie się na ostatecznej walce, która dokona się między Bogiem a szatanem, nieodwołalny wyrok potępienia dla tych, którzy opowiedzieli się za złem, może łatwo zaciemnić prawdę, że sąd ostateczny będzie momentem chwały i radości, chwilą triumfu dobra nad złem, ostatecznego potwierdzenia, że Bóg jest większy niż zło.
Dlatego istotą sądu ostatecznego jest wymierzenie sprawiedliwości. Bóg przyjdzie sądzić żywych i umarłych, czyli wszystkich, którzy będą żyć jeszcze, ale tych, którzy już umarli, okaże się sędzią sprawiedliwym, który zła, za zło karze, a za dobro wynagradza. Bardziej niż bać się sądu, trzeba ufać sprawiedliwemu Bogu. Jego sprawiedliwość oznacza, że nikogo nie skrzywdzi. Bóg to zrobi bardzo sprawiedliwie. Myślę, że to też trzeba sobie powiedzieć, że dzisiaj wielokrotnie się mówi, że nie ma sprawiedliwości na tym świecie, jednak jak będzie sąd ostateczny, to ta sprawiedliwość będzie bezwzględna dla każdego. W godzinie sądu ostatecznego zatriumfuje Boża sprawiedliwość. Nie będzie ona niczym skażona, nie zostanie ona naciągnięta przeciwko człowiekowi. Bóg potraktuje wszystkich jednakowo, sprawiedliwie, bez żadnych względów na osoby. Nie będzie korupcji, nie będzie znajomości, nie będzie tego, kto i jak zna pewne osoby, że może może zapłacić za coś. Nie. Tutaj będzie ta Boża sprawiedliwość. Bóg jest bowiem sprawiedliwością i zapewnia tą sprawiedliwość. To jest naszą pociechą i właśnie nadzieją, że to Bóg będzie dla wszystkich tych sprawiedliwością i odda wszystkim tacy, jacy byli, naprawdę. Sąd ostateczny będzie aktem również miłosierdzia, a nie aktem zemsty, którą Bóg się nasyci. Stanowczo musimy uznać jako niechrześcijański, nieewangeliczny obraz Boga, który cierpliwie czeka do godziny sądu ostatecznego, aby wziąć odwet za wszystkie doznane niesprawiedliwości i zło popełnione względem Niego przez człowieka. Trzeba głęboko wyryć w sercu prawdę, że Bóg jest Bogiem miłości, a nie zemsty. I często my możemy sobie też mówić o tym w naszym rozumieniu, jako też człowiek do człowieka. Czasami człowiek jest w obliczu tej sprawiedliwości człowiekiem zemsty, ale Bóg nigdy. On jest Bogiem sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. Bóg nie jest zatem wrogiem grzesznika, lecz wrogiem grzechu. I tutaj też jest dla nas ciągła ta praca nad naszym postępowaniem. Kiedy będzie ten sąd ostateczny, ciągle pracujmy nad tym, abyśmy ten sąd przeszli tak Z ufnością, wtedy z radością i nie z lękiem, obawą, ale wiedząc, że żyliśmy dobrze, że ciągle nawracaliśmy się, ciągle szliśmy pod prąd temu, co złe, trudne, odkrywaliśmy sakramenty. Bóg nie ukarze nas, ale da nam to sprawiedliwość wobec tego, jak postępowaliśmy i jak będzie dla nas miłosierny. Nikt nie może być zaskoczony tym, że pod koniec ziemskiej historii dokona się sąd nad nią. Bo Jezus, jak zobaczymy w Piśmie Świętym, wielokrotnie zapowiadał, co więcej podawał kryteria, zwracał, zwracał uwagę, co będzie podczas sądu i mówił tak: gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed nim wszystkie narody, a on oddzieli jednych ludzi od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Ten obraz właśnie owiec i tak dalej. Potem ta Ewangelia mówi, że bo byłem głodna, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, byłem nagi, przyodzialiśmy, przyodzialiście mnie. Pokazuje, jak właśnie ma postępować człowiek za życia, aby ten sąd sprawiedliwie potem odbyć. I wtedy sprawiedliwi zapytają się, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, kiedy widzieliśmy Cię spragnionym, kiedy przybyszem. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. To jest ta odpowiedź, którą daje nam Pan Jezus na sąd ostateczny. I ci, którzy są kozłami, czyli którzy są e, ludźmi, którzy nie widzą miłości dla drugiego człowieka, do Pana Boga, oni nie odkryli tego dawania świadectwa, pomocy drugiemu człowiekowi, Bogu. I oni usłyszą również słowa: idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. To jest to pokazanie też, jak Bóg jest sprawiedliwy. I ta wrażliwość i taka refleksja nad naszym życiem na sąd ostateczny e, musi być ciągle pogłębiania, pogłębiana. I myślę, że człowiek z nadzieją będzie patrzył e, na to, e, co kiedyś nastąpi, jeżeli będzie postępował zgodnie z przykazaniami Bożymi, sakramentami, zgodnie z sumieniem tym dobrym, takim e, ukształtowanym, uformowanym. Myślę, że to jest bardzo ważne, że pojęcie sądu ostatecznego Dokonuje się bardzo też w naszym sercu. Jeżeli my mamy wszystko wypaczone, ukształtowane przez świat, przez to, co jest takie słabe, co podyktowuje świat, co inni w nas kształtują taki fałszywy obraz Boga, to wtedy będzie lęk, będzie trudność przyjęcia tego sądu w naszych sercach. Ważne jest to, byśmy układali swoje serce właśnie pod względem przykazań, sakramentów i tego, co daje nam Pan Bóg. W dniu sądu publicznie zostaną wyjawnione tajemnice serc ludzkich. Postępowanie każdego człowieka stanie się jawne. Pan Jezus wielokrotnie mówi w Ewangelii: nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemnego, co by się nie stało wiadome. Każdy człowiek, jak wiemy, będzie sądzony też indywidualnie. Nie będzie zbiorowo, ale będzie każdy brany pod uwagę indywidualnie, osobowo. Wtedy swoją nagrodę dostanie albo karę. Czy istnieje zatem konieczność publicznego sądu? Katechizm świętego Piusa Dziesiątego uczy, że wszyscy będziemy sądzeni na sądzie powszechnym z kilku powodów. Dla chwały Bożej, dla chwały Jezusa Chrystusa, dla uczczenia świętych, dla zawstydzenia złych, aby także i ciało wraz z duszą mogło otrzymać nagrodę lub karę. I to jest też taka nasza nadzieja, byśmy rozwijali w swoim życiu dobro, byśmy też mieli właśnie tą nadzieję, że może nie widać czasami tego, co robimy, jakimi jesteśmy ludźmi, że ktoś nas nie mówi w telewizji, nie mówi w radiu, nie każdy to zauważa, ale Pan Bóg dostrzega. Tak jak ta kobieta przywołana na początku tego przykładu, choć zatrwożona, nie widziała żadnych takich spektakularnych czynów. Nie była ani chirurgiem, ani e, może mechanikiem <laughs> jakimś, albo właśnie tym, który, który tak namacalnie coś widocznego robi, ale prasowała koszulę. I to jest takie dla nas też ważne, że Pan Bóg, tak jak mówi w błogosławieństwach, pokornych, cichych i tych, którzy nie są wielkimi, również wynagrodzi podczas sądu ostatecznego. Bądźmy pewni, że On przyjdzie ze swoją sprawiedliwością. W godzinie sądu staną po stronie Chrystusa ci, którzy zawsze, choć się potykali o swoje grzechy, błędy, ale Właśnie szli za tym, co dobre, odbiorą nagrodę wieczną. Za życia ziemskiego mogli żyć może czasem w pogardzie, poniżeniu, napiętnowaniu przez złych i wyśmianych, ale ta sprawiedliwość dotknie ich takiej radości. W godzinie sądu okaże się, że to oni mieli rację. Tak jak i ta przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Dała nam piękny obraz i mówi nam, co tak naprawdę jest istotą życia, na czym powinno się ono opierać i będzie to godzina potwierdzenia, że mają nieprzemijającą wartość takie cnoty jak miłość, poświęcenie, wierność prawdzie, uczciwość, wytrwanie w dobru, pomimo wielu pokus i zła. Na sądzie powszechnym święci odbiorą swoją nagrodę. Swoją e, nagrodę, która będzie dla nich pociechą wieczną. I to mieszkanie odziedziczą. Myślę, że to są takie e, mieszkania, które wszystko mają, i klimatyzację, i, e, i ciepłe kaloryfery, że nie będzie tam ani łez, ani smutku. To nam mówi też Apokalipsa, że nie będzie narzekania, ani tego, co trudne. To dla nas jest wielką pociechą. Na pielgrzymce może się trudzimy i czasami od, ostatnimi siłami dochodzimy do noclegu, bo to po, to po wszystko, aby kiedyś znaleźć to mieszkanie wieczne. I to jest ta nadzieja dla nas. Patrzenia w przyszłość. I myślę, że dzisiaj niech nam towarzyszy też ta modlitwa, aby Pan Bóg zawsze był na pierwszym miejscu, aby ten sąd nad naszą duszą, kiedy się do, dokona, kiedy będziemy odchodzić, e, kiedy będzie się dokonywał, był dla nas radością, bo szliśmy pod prąd. Czasami było bardzo ciężko, czasami może nie widzieliśmy jakiegoś celu, ale szliśmy pod prąd i wymagaliśmy od siebie i to daje taką nadzieję. Myślę, że dzisiaj módlmy się za tych ludzi, którzy nie widzą perspektywy Boga, nie widzą nieba, nie widzą tego, co piękne i dobre. Módlmy się za tych, którzy zaprzeczają tej Bożej sprawiedliwości i pochwalają taką też wolność we wszystkim, którzy nie zależy im na życiu wiecznym. Myślę, że to jest bardzo ważne. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
Tak.
Idzie,
Idzie Wojciech, grupa przebojowa. Hej, idą wszyscy razem z samego Brzozowa. Hej, idą wszyscy razem z samego Brzozowa. Idzie Brzozowa i od Jasienicy. Hej, głoszą chwałę Panu w całej okolicy. Hej, głoszą chwałę w całej okolicy.
Panu
Nasz przewodnik Karol jest bardzo lubiany. Hej, jego uśmiech działa jak balsam na rany. Hej, jego uśmiech działa jak balsam na rany. A nasi kapłani konferencje głoszą. Hej, wspierają duchowo, o modlitwę proszą. Hej, wspierają o modlitwę proszą.
duchowo,
Nasze pielęgniarki bąble przebijają. Hej, mierzą nam ciśnienia, tabletki rozdają. Hej, mierzą nam ciśnienia, tabletki rozdają. Nasza
pani prezes nam szuka.
noclegów
Hej, chodzi po wioseczkach i do domów puka.
Hej, chodzi po wioseczkach i do domów szuka. A nasze muzyczne pieśni
wciąż szukają. Hej, grają i śpiewają i se zbierają. Hej, grają i zdzierają.
i śpiewają Nasi
porządkowi bezpiecznie prowadzą. Hej, gwiżdżą z przodu, z tyłu, zawsze dobrze radzą.
Hej, gwiżdżą z przodu, zawsze dobrze radzą. Idzie, idzie Wojciech, grupa przebojowa. Hej, idą wszyscy razem z samego Brzozowa. Hej, idą wszyscy razem z samego Brzozowa. Idą od Brzozowa i od Jasienicy. Hej, głoszą chwałę
Panu w całej okolicy.
Hej, głoszą chwałę Panu w całej okolicy.